Magda, zapraszam cię. Jesteś w pierwszej stylizacji. Dla mnie ta stylizacja jest bardzo dobra. Może zamiast tego puzderka, które trochę wygląda jak kosmetyczka, można by było wybrać coś bardziej eleganckiego. Na przykład takie puzderko. Stań tutaj obok mnie, moja droga. Wybrałaś jeszcze dwie stylizacje. Pamiętasz je?
Tak.
Kiedy miałaś robiony make-up i obcinane włosy, ja ze sztabem stylizacyjnym przygotowałam stylizację, ale też alternatywy. I teraz tak, pamiętasz pierwszą stylizację?
Pamiętam. To sukienka i płaszczyk.
Sukienka i płaszczyk.
Płaszczyk. I tak. I klasyczne.
I klasyczne czarne szpilki. Coś jeszcze do tego? Pamiętaj, że chodziło mi o pełne stylizację.
Pamiętam, ale to duży kłopot sprawiało.
Ale co, nie masz czasu w domu, żeby pomyśleć o pełnej stylizacji?
Bo ja standardowo mam stałe, że tak powiem, zestawy. Ciach zakładam i już.
Ale gdzie ty, przepraszam, masz te stałe zestawy? W tym bałaganie?
A w tym
Tam co najwyżej jest jedna spośród 23 par spodni, jedna spośród jakichś 150 t-shirtów i może też jedna niewyprasowana kolejna koszula. Sukienka, płaszcz i szpilki. Załóż te rzeczy za lustrem i później wracaj do mnie, dobrze? I jak się czujesz?
bardzo dobrze. Fantastycznie w sukience, ale to taki mój krój, który ja lubię.
Powiem ci tak, ta stylizacja nie jest zła, ale dla bizneswoman, która ma trochę więcej od ciebie lat, zaproponowałabym ci coś, co trochę odmieni tę stylizację. Doda jej charakteru. Założysz tę romaneskę.
Ła. Odważna.
Dlaczego odważna?
Kolor, mimo tego, że ja uwielbiam róż, to jest taki Barbie.
Ten kolor to jest kolor, który jest absolutnym hitem nadchodzącego sezonu. Dobra, zamieniamy ten płaszczyk na tę ramoneskę.
Szkoda, że się nie mogę zobaczyć.
I wiesz co, jeszcze jedna zamiana.
Buty.
Tak, czarne szpilki na srebrne.
Kocham szpilki.
Bardzo się cieszę. Jak się czujesz, powiedz?
Nietypowo dla mnie, ale bardzo fajnie.
No to zamknij oczy.
Dobra?
Proszę bardzo.
Wow. Trochę mi brakuje słów, ale w ogóle...
Monostylizacje są świetne, kiedy tonacja tego, co zakładamy na siebie jako tą wierzchnią część, jest delikatnie ciemniejsza. Do tego Żeby dodać stylizacji kropkę nad i, proszę bardzo.
Świetnie.
Modyfikując stylizację Magdy, do jasnoróżowej dopasowanej sukienki za kolano dodałam ramoneskę z ekologicznej skóry w o ton ciemniejszym odcieniu oraz srebrne dodatki, szpilki i torebkę. Przechodzimy do kolejnej stylizacji.
To wybrałam. A.
Dobra? Spodnie,
I buty. Bardzo tak, bardzo zachowawczo.
top.
Bardzo zachowawczą.
Załóż te rzeczy i wracaj do mnie. Twoja stylizacja. Tadam!
Tak luźno. Bardzo.
Moja droga, mnie ta stylizacja kompletnie nie odpowiada. Dla mnie to jest taka trochę sylwetka chłopca.
To prosto.
Dlatego ja spróbuję tę stylizację ulepszyć. Zostawiasz ten top.
Mhm.
Do tego zakładasz spodnie z wysokim stanem, top wkładasz do środka.
Wow.
I do tego ten spektakularny żakiet. Bardzo proszę. Torebka jest wskazana. Wrócimy do twoich czarnych, klasycznych szpilek. Załóż te rzeczy i wracaj. Czekaj jeszcze! Bo tak pięknie wyglądasz, że muszę ci coś powiedzieć. Jeżeli kobieta tak wygląda jak ty teraz, to jest prawie idealna. Bo ideałów nie ma, umówmy się, ale prawie idealny można być. Proszę bardzo, zobacz. Głupio ci, co?
Bardzo. <laughs> Bardzo dobrze mam makijaż, to nie widać tych kolorów.
No i teraz czary mary hokus pokus. Wystarczy, że wyciągniesz tę bluzkę i zobacz, co się dzieje.
Trochę się skróciłam.
Proste? No to potrzymam ci torebkę i zrób to sama.
Cudnie.
Twój styl to spodnie z wysokim stanem, które podkreślą talię, bez względu na to, jakie będą trendy przychodziły w danym sezonie. Wybierasz takie spodnie. Na finał szykuję dla ciebie bombę.
Wow.
To, co mój sztab stylizacyjny wymyślił dla ciebie na finał, jest wyjątkowe. Poprawiasz make-up, poprawiasz włosy, szykujesz się do finału i to będzie ten moment, ta chwila tylko dla ciebie, okej? Czekam na ciebie. Do t-shirtu, który wybrała Magda, zaproponowałam czarne spodnie z wysokim stanem i prostymi nogawkami oraz czarne szpilki. Do tego dobrałam czarną marynarkę wyszywaną zielonymi cekinami i jasnoróżową torebkę.